Witam Was na kanale SimsWiki, ja jestem Pandorama. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszy odcinek nowej serii, serii, którą już zapowiadałam od dłuższego czasu, czyli serii remontowej dla nas, która nazywa się Czas na Zmiany. Jest to seria, do której możecie mi przysyłać pokoje, domy i mieszkania w Simsach, a ja będę je remontować. Więcej zasad powiem Wam trochę później. Zacznijmy najpierw od gwiazdy odcinka pierwszego, czyli od domku, od Wiki Chrobot, tak się nazywa twórczyni. Przeczytajmy sobie historię, jaką ona napisała. Tak więc, Natalia jest ukochaną córką swoich rodziców, ale postanowiła wyprowadzić się ze swojego rodzinnego domu. Dziewczyna kupiła piękny dom, nie patrząc na to, co zastanie ją w środku. Plan Natalii na swój wymarzony dom to mały korytarz, miejsce na ubrania, małe miejsce, w którym Natalia mogłaby na spokojnie szperać w internecie, sypialnia na górnym piętrze, mnóstwo roślinek i pierdółek, okrągły stół w jadalni oraz funkcjonalna kuchnia, łazienka z wanną do godzinnego relaksu. Został salon, tutaj pozostawiam go tobie. Budżet Natalii to sto pięćdziesiąt tysięcy simoleonów, oczywiście domek z C C, czyli z modami. I domek Natalii zawierał kilka modów, ale właśnie takich, które posiadałam, więc nie było większego problemu z tym. Wynotowałam sobie, co ogólnie potrzebuje nasza Natalia, czyli simeczka Wiki. I uwierz mi, Wiki, największy problem świata to było znaleźć ci ten okrągły stół. Naszukałam się, ale w końcu i tak użyłam tego, który już miałam. Ale tak, masz wannę, masz wielki, okrągły stoliczek. Domek jest bardzo tani, bo wyszedł koło pięćdziesięciu tysięcy, ale z modami tak jest, że wiecie, one są dużo tańsze od tych zwykłych, więc pieniądze bez problemu się zmieszczą. I wiem, że już widzicie, że odcinek jest długi, ale jako że jest to odcinek wprowadzający, a się okazało, że naprawdę, naprawdę sporo czasu mi zajęło różne ustawianie, bawienie się. Będę musiała się zastanowić, czy wszystko do końca Wam zawsze pokazywać, ale to wiadomo, seria to dopiero się zaczyna i to jest pierwszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się spodoba od razu, bo widzę, że sama idea już Wam się bardzo spodobała. Ogólnie o, na grupie jest już od dłuższego czasu wiadomość o tym i wszystkie zasady będą wypisane w opisie, bo teraz do zabawy dołączacie się Wy, którzy nie jesteście na grupie na Facebooku naszej, plus też nie będzie trzeba szukać tego posta gdzieś w eterze naszej grupy. Także teraz chwileczka takich zasad jeszcze. Do serii możecie zgłaszać domy, pojedyncze pokoje i mieszkania.
Dodane mają być na naszą simową galerię i w ich opisie musi być podane, dla kogo jest domek, pokój czy mieszkanie, co jest potrzebne, za ile simoleonów, jakaś historia, jeżeli macie, ile tych simów będzie w domku, informacja, czy ma być z modami, czy ma być bez modów, hashtag, który będzie w opisie, tak samo jak wszystkie zasady i najprawdopodobniej zrobię wam taki lekki szablon, bo już widziałam, że są problemy. Do wielu osób podpisałam w komentarzu różne rzeczy, bo nie są dopisane i teraz właśnie, jeżeli to oglądacie, jeżeli już wstawiliście swój domek, to spójrzcie do opisu, do zasad w opisie i jeżeli czegoś nie dodaliście, jeżeli brakuje czegoś, a nie przeczytaliście jeszcze mojego komentarza albo nie dotarłam jeszcze z komentarzami do waszego domku, to dopiszcie to w komentarzu. I to ogólnie tyczy się wszystkich, jeżeli wam się nie zmieści do opisu, bo wiem, że się nie zmieści, w większości osób się nie mieściło, to pod tym swoim domkiem dodajecie jeszcze komentarz, w którym jest ciąg dalszy i może to być kilka komentarzy. Ja i tak będę wszystko czytać, bo chcę wiedzieć jak najwięcej, bo trudno jest tak robić dla kogoś po pięciu słowach, tak? A to ma być coś, co wam się spodoba, czego będziecie używać, tak więc bez problemu będzie, jeżeli będziecie właśnie w taki sposób fajnie opisywać, tak właśnie jakby ktoś nie znał po prostu tej rodzinki, bo ja nie znam i większość z was też nie zna. A myślę, że część z was będzie pewnie wykorzystywać też domki, które ktoś tam podesłał do metamorfozy takiej, do remontu. Z takich rzeczy, których proszę was naprawdę gorąco, żebyście nie robili, to nie wrzucajcie innych tagów, w szczególności tagów do innych youtuberów, ale to ja już nieraz mówiłam o tym. Po prostu to później robi jakieś bezsensowne konflikty, albo z drugiej strony też dla mnie jest tak średnio przyjemnie, że robicie jeden domek na jedno kopyto dla każdego youtubera i nie jest to typowo podpasowane pod serię. A ja bym chciała naprawdę, żeby to wszystko było w miarę uporządkowane, żebym nie musiała też was dopytywać się, tak jak teraz dopytywałam się w komentarzach, dlatego wybrałam też ostatecznie z domków ten, ponieważ podobał mi się, to jest po pierwsze, bardzo ładny był, troszeczkę go powiększyłam, ale o domku za chwileczkę, ale też dlatego, że miał wszystko wypisane tak jak trzeba. I ja wiedziałam dokładnie, co będę musiała zrobić i co mam zrobić. Jeżeli chcecie wrzucić dom, pokój, mieszkanie, bo możecie wrzucać i dom, i pokój, i mieszkanie. Tylko mieszkanie, pamiętajcie, dopisek, które to jest mieszkanie i żeby było jakby jednym pokojem. Chyba że to są mieszkania zrobione przez was, jakieś takie apartamenty pseudo, tak jak ja czasem robię, no to wtedy po prostu też musi być dopisek, no bo ja nie wiem, czy mogę edytować ściany wtedy. No bo wiecie, w pokojach i w mieszkaniach nie edytuję ścian, a w domach, no wiadomo, tak jak w życiu, edytuję je do woli, no bo tak już jest, tak? Nie powinny mieć też modów, chyba że to są mody, które ja posiadam, no to okej. Jeżeli nie i jakiś taki mod będzie, jeżeli będzie ich dużo i ja to już zobaczę na miniaturce, to po prostu nie wezmę takiego domku, ale jeżeli będą to mody na przykład, które ja mam, albo będą jakoś mało widoczne, no to po prostu ich nie będzie w tym domku, tak? No bo to jest logiczne, że mi się usuną w trakcie pobierania. Także mam naprawdę nadzieję, że będziecie albo pilnować mniej więcej, co wrzucacie, albo po prostu wrzucać puste, bo puste też przyjmuję, jakby nie było. Właśnie, mogą być puste, ale muszą zachować kształty, jakich potrzebujecie, czyli mniej więcej, jeżeli to jest dom, no to mniej więcej jakieś tam pomieszczenie. Ja i tak będę to pewnie zmniejszać i powiększać, ale w przypadku pokoju niech to będzie idealny kształt, tak samo mieszkanie, idealny kształt i tutaj dopiskiem będziemy decydować, czy to jest to, czy to jest to i ja będę wiedziała, o co chodzi, tak? Historia też pilnujcie, żeby zawierała spis potrzebnych rzeczy, jeżeli to jest pusty dom albo pusty pokój, no bo ja nie będę w stanie zgadnąć, czy wasz sim jest baristą, magikiem, czy artystą, czy nie wiem, no pisarzem, tak? Nie jestem w stanie tego zgadnąć, więc musi być też napisane mniej więcej, czego potrzebujecie. Tak jak właśnie napisała Wika a propos Natalii, że Natalia potrzebuje do surfowania po internecie, tak? Proste, małe jakieś tam rzeczy, no bo tak działa tworzenie remontów dla was, tak? Musicie podać jakieś rzeczy, które chcecie. Kolejna taka z uwag do was. Nie spamcie tagiem do każdej budowli, bo wiem, że to się zdarza, że do każdej simki się zdarza komuś wpisać tag, do każdego youtubera i nie chcę, żebyście spamili. Ten tag jest tylko i wyłącznie do pokojów, mieszkań i do domków, które chcecie, żeby były w metamorfozach moich, czyli w remontach. Bo zależy mi na tym, żeby syfu tam nie było i śmiecia takiego, bo będzie mi ciężko to wybierać, tak? I nie udostępniajcie, proszę was, jednej rzeczy parę razy, bo będę ignorować, jeżeli będzie powyżej tam trzech razy, no bo dwa to jeszcze ktoś się może pomylić, ok? I może nie wyrzucić, bo nie zauważy. Ale jak już trzeci, czwarty, piąty raz ten sam domek z tym samym opisem albo tylko ze zmienionym opisem, no to będę ignorować taką osobę. Tak samo będę ignorować, jeżeli ktoś zakosi domek od innej osoby, bo pisze tam, kto jest twórcą, kto modyfikuje. To wy macie być twórcami, bo już się jeden domek zdarzył, właśnie którego osoba nie była twórcą. I to jest nie w porządku po prostu co do właśnie twórcy, bo on robi, ale po to, żeby korzystać z jego domku takim, jaki on jest. A jeżeli naprawdę możecie tutaj dosłownie puste bryły wrzucić, tak? Tylko nie chodzi mi, że kwadrat pusty i zrób co chcesz, tylko jakiś domek, którego używacie w Simsach, tak? I chcecie go wyremontować. Nie musicie brać od kogoś, no bo to jest bez sensu i to jest nie w porządku. Tak samo jak ja wam powtarzam z tymi modami, że nie przesyłam paczek, bo twórcy modów zastrzegają to sobie. Piszą, że proszę nie uploadować tego z innymi modami w paczkach, albo poprosić, a za każdym razem jest napisane, że przynajmniej w jakiś sposób otagować tego twórcę. Więc pilnujmy troszeczkę praw autorskich i w ogóle jakiegokolwiek szacunku do drugiej osoby, tak? Która się stara, która siedziała nad tym i której zajęło to trochę czasu. Jakby nie było, bo mi obecny domek, który oglądacie sobie, zajął ponad dwie godziny Jakby tak materiał zliczyć, to tak ponad dwie godziny, a już od soboty go sobie trochę ustawiałam, już przed sobotą nawet ustawiałam, bo bardzo mi się spodobał, bo już sam z siebie był bardzo ładny, ale nie martwcie się, będę brała każdy, postaram się naprawdę każdy domek zrobić. Ta seria jest dla Was i ta seria jest otwarta i myślę, że może na razie nie ma jakoś dużo zgłoszeń, ale mam nadzieję, że Wam się też spodoba i że też będziecie chcieli wziąć w niej udział i będziecie chcieli się razem ze mną i z nami tak naprawdę ze wszystkimi widzami bawić, bo jestem w stanie pokazać Was, pokazać, co Wy robicie i pokazać, jak można ładnie wyremontować coś i powstało coś zupełnie nowego z czegoś zupełnie innego. Jesteśmy już w połowie filmiku, mam nadzieję. W pokazówce ostatecznej nie ma tylko łazienki, ze względu na to, że łazienka jest malutka, ale wystarczająca. Ogólnie zdecydowałam się po pierwsze usunąć wszyściutko z domu. Naprawdę nie zajrzała Natalia do środka, bo same kartony, jakieś pudła, kible jakieś dziwne, dziwne malunki na ścianach, dziwne syfy na podłodze, nawet schodów nie było, no proszę was, naprawdę niezła faza tam była. Tak więc na początku zdecydowałam się właśnie na usunięcie wszyściutkiego z domu, po czym zdecydowałam, że trzeba go troszeczkę powiększyć. Wiadomo, że mogłabym zostać na bryle, która była, bo była super, tylko nie mogłabym tak fajnie jej zapakować i on byłby jeszcze, jeszcze, jeszcze tańszy. A tu chodzi o to, żeby Natalii było wygodnie, przyjemnie i fajnie. I w taki sposób z dołu powiększyłam go do przodu i do tyłu troszeczkę, do przodu o jeden, do tyłu o dwie kratki. Zostawiłam te rury, bo bardzo mi się podobały i naprawdę dodały fajnego charakterku dla mieszkania, znaczy dla domu, tak mi się przynajmniej wydaje. Taki trochę industrialny, ale wszystko jest... Wy to nazywacie ikeowe, a dla mnie tak nie do końca to jest ikeowe, tak? To jest po prostu styl, który ja lubię i bardzo się cieszę, że Wika taki fajny, współczesny, nowoczesny domeczek wstawiła i mogłam sobie na pierwszy odcinek naprawdę zaszaleć, pokazać Wam, co potrafię, co umiem i co mogę. Wracając, na dole podzieliłam na łazienkę dwa na cztery, kuchnię z salonem zaraz przy łazience. Schody przedzielają tak jakby na pół ten duży pokój. Po drugiej stronie schodów bliżej frontu domu jest jadalnia z małą taką czytelnią jakby. Jakby Natalia sobie chciała usiąść, pooglądać sobie jakieś folderki, poprzeglądać książeczki i popatrzeć za okno, obstawiając, że można to krzesło przestawić tak jak w normalnym życiu, tak? Poprzestawiałam też okna troszeczkę ze względu na to, że ja lubię chociaż lekką symetrię, a tam już w ogóle pasowała taka delikatna symetria, więc pierwsze co poleciało, to poleciały też okienka.
W tym jednym dużym pokoju jest też rzecz jasna szafa. Myślę, że powinna pokryć zapotrzebowanie Natalii. W szczególności, że domek jest mały, więc dużo po, w pomieszczeniach do tego pokoju i domu nie wniesie. Także myślę, że taka szafa będzie ok, w szczególności, że jest dużo szafek w kuchni jeszcze, jest szafa na książki, jest też szafa pod telewizorem i jest jeszcze szafa w gabineciku Natalii. I to jest ostatnia rzecz na parterze, czyli gabinet Natalii. Ma tam biurko, ma właśnie komodę, miejsca do posiedzenia, masę, masę pierdółek i kwiatuszków jest w całym domu zresztą, bo taka była prośba i taką prośbę to w to mi graj tak naprawdę, bo ja uwielbiam te pierdółki i uwielbiam kwiatuszki, więc jest tego troszeczkę. No i w gabinecie jest rzecz jasna komputer do przeglądania sieci. I samym końcem jest góra. Góra jest z antresolą, tak jakby. Góra jest w sumie antresolą. Schody wchodzą i ucinają się w miejscu, gdzie tak jakby wchodzi się już na górę i można sobie popatrzeć w dół. Także pokój Natalii jest średnio widoczny z dołu, ale ona z góry może sobie zobaczyć, co się dzieje na dole. Fakt, że do łazienki musi schodzić na dół, ale myślę, że to nie jest jakiś tam wielki, wielki, wielki problem. W szczególności, że no antresolka jest malutka, mieści się tam łóżko, wieszak na ciuchy, rzecz jasna kolejne siedzonko. Ja mam wrażenie, że krzesła dodają takiego przyjemnego sznytu na koniec, bo ja wiem, że rzadko się używa krzeseł, a konkretnie foteli, ale one tak fajnie wyglądają, wypełniają tą przestrzeń, nie zostawiają czegoś pustego tak totalnie, więc bardzo często wstawiam te krzesła, czyli fotele, bo zawsze mylę krzesła i fotele, dla mnie to jest jedno i to samo, ale jak wyszukuję, to wyszukuję fotele, ale jak mówię, to mówię krzesła, bo w sumie ja to trochę traktuję jak krzesło, bo o ile na co dzień się zazwyczaj nie używa ich, to czasem jest taki moment, że chciałoby się usiąść z telefonem, z tabletem, z książką, z laptopem, w jakimś takim fajnym, przyjemnym miejscu. I dlatego jest sporo foteli. Wracając do tej antresoli, jest łóżeczko właśnie, siedzisko i sporo okien, tak więc jakieś tam swoje szmatki, które uwielbia, może sobie trzymać na wieszaku. Ma też lustereczko, żeby się z rana przebrać. No i myślę, że zachowałam kobiecy styl troszeczkę, chociaż odrobinę. Nie no, żartuję sobie, rzecz jasna. Łazienka jest w kolorystyce zieleni, tak samo salon jest w kolorystyce zielonej troszeczkę. A konkretnie chodzi mi o kolor akcentowy, który się pojawia w różnych miejscach. Na górze jest troszeczkę bardziej różu, brązu, a ogólnie domek jest czarny w środku. Ma sporo czarnych mebli. Rzadko używam czarnych mebli, więc fajnie było zrobić coś takiego ciemniejszego. W szczególności to widziałam po właśnie już takim stworzonym tym domku przez Wikę. Naprawdę mega wygląda ta czerń, przynajmniej dla mnie. Jest jasno, ale jest ciemno. I to jest dużym plusem tego mieszkania, że Nie jest takie mega jasne, jak ostatnio bardzo dużo robiłam tego, tak? Filmik wiem, że będzie długi, ale myślę, że przynajmniej osoba, która wysłała mi to zgłoszenie, będzie się cieszyć. I mam nadzieję, że fani mojego stylu architektonicznego też będą zadowoleni. Ostatecznym takim dodatkiem do domku jest przód, jako że Wika stworzyła ten domek w bardzo tylnym, a raczej tylnej części działki, no to nie miałam co poszaleć z tyłu. Nie było też żadnej mowy o basenie, więc to było dużym plusem, bo w wypadku basenu z przodu średnio to wygląda. Musiałby być to domek nabrzeżny, coś w tym stylu. Wtedy ten basen z przodu nie przeszkadzałby jakoś mocno, a tutaj średnio by pasował, więc jedyne co zrobiłam to troszeczkę zieleni, tej mojej podstawowej, czyli krzaczek i trawka plus kamyczki, dwa drzewka, na drzewkach, a konkretnie na drzewku z przodu zawiesiłam troszeczkę lampek, dodałam miejsce na ognisko, bo Natalia, jak pisała Wika, jest młodą dziewczyną, która dopiero co się wyprowadza od rodziców, więc myślę, że chętnie zaprosi znajomych właśnie i będzie mogła dzięki temu utrzymać ich na podwórku lub na poziomie parteru, a antresolę będzie mogła sobie zagracić jak tylko będzie chciała. Plus fajnym akcentem jest takie przednie podwórko. My w Polsce rzadko to robimy, rzadko w ogóle otwieramy nasze przody do świata. Zazwyczaj mamy tą tendencję grodzenia się całkowitego, więc stwierdziłam, że tutaj pójdziemy troszeczkę w taki styl bardziej amerykański, nawet szwedzki, bo w Szwecji też takie widziałam domki, które otwierają się przed sąsiadami, przed ludźmi przejeżdżającymi z posiedziskiem takim z przodu, a nie jak u nas zwykle w tyle. I naprawdę dodało to takiego fajnego, trochę boho stylu na przód. Tak jak mówiłam, ostatecznie będzie z muzyczką pokazany mniej więcej filmik z domku, jak wygląda, bo stwierdziłam, że taka pokazóweczka będzie fajna, a plus ja się nauczę czegoś nowego i pokażę wam coś nowego. Filmik będzie przydługi, ale myślę, że ta seria będzie po prostu długa, bo te domki dla was chcę zrobić też jak najlepiej i ja się zawsze martwię, czy coś mi dobrze wyjdzie, czy nie, więc pewnie ledwo będę spać, żeby tylko zobaczyć, jaki jest wasz feedback na ten filmik. Będę też krótko spać, bo filmik dopiero w połowie mi się montuje, a jeszcze czeka mnie ostateczne montowanie. Ale co tam? Ja ostatnio mam takie dni, więc dzisiaj sobie pospałam w dzień, jak znalazłam chwilę, to mogę posiedzieć trochę dłużej, chociaż coś mnie bierze. I nadal w nosie czuję jeszcze zapach palonej gumy, jak facet dzisiaj przede mną zahamował, bo królika zobaczył na ulicy i zahamował tak, że ojejku, śmierdzi jeszcze w moim aucie, zostawiłam je z otwartymi drzwiami w garażu, bo to jeden z najgorszych zapachów. A schodząc na tematy poboczne jeszcze pod koniec, jak wam minął dzień? Piszcie w komentarzach, chętnie poczytam. Dla wytrwałych też piszcie, jak podoba wam się seria i czy planujecie coś wrzucić dla mnie, bo ja od dawna planowałam taką serię i cały czas nie wiedziałam, jak to zrobić, żeby było po mojemu, żeby było tak zadowalająco dla mnie przynajmniej, żeby mnie to też cieszyło i was to cieszyło. I myślę, że ostatecznie przyszłam z takim spoko pomysłem, ale rzecz jasna dajcie znać. Im więcej będzie waszych domków, tym więcej będzie odcinków. Na razie myślę o tym, że będą raz na tydzień do raz na dwa tygodnie. Zobaczymy jak z następnym tygodniem, czy będzie jakaś tam od was chęć, czy będzie jakiś feedback właśnie od was na ten temat. Jak zwykle linki do modów w opisie, link do domków galerii też w opisie, a mody to nie w opisie, tylko w komentarzu, bo i tak mi się nie zmieści. Zasady będą w opisie, a linki do modów w komentarzu przypiętym zaraz jak się filmik zaploaduje, a konkretnie jak go wrzucę już i wy będziecie mogli oglądać, od razu wrzucam wtedy mody, więc każdy będzie mógł sobie pobrać, a w szczególności Wika. Mam nadzieję, że dobrze mówię, że jesteś Wika, bo tak zrozumiałam, że masz tak jakby imię i nazwisko. Ale cóż, no, każdy może się pomylić i mam nadzieję, że tobie będzie się naprawdę podobać, że Natalii będzie super w tym domu. Zapraszam wszystkich rzecz jasna do udziału w tej serii. Pobawmy się w to wszystko razem, twórzmy coś fajnego, także czytajcie opis, zgłaszajcie się. Jak zwykle zapraszam Was też na grupę, Instagramy, Facebooki, Twittery, wszystkie nasze media na stronę. Jak zwykle widzimy się w następnych odcinkach. No a na tą chwilę ja się z Wami żegnam i zapraszam Was na pokazóweczkę. Pa!